Tak, kochani moi drodzy, jeszcze musiałem polecieć po 3 wiatraki. Przedłużacz dopiero będzie w zamówieniu. Dopiero za tydzień będę mógł taką szafkę kupić na 6 gniazd. Żeby było profesjonalnie, tak jak oryginalnie jest. Teraz będzie idealnie, profesjonalnie. Tak jak powinno być po prostu. W szafach serwerowych. Tu będę robił te switche. To fajne jest, ale kupiłem wyższej jakości z blaszkami. Kupiłem tak te 3 wiatraki do tyłu i dzięki temu zasilacz z tyłu nie będzie potrzebny. Będą właściwe wiatraki w całej szafie, na dole, na górze i z tyłu. Tutaj są takie fajne, o, metalowe kupiłem, wyższej jakości. O, i takie fajne diody do komputera, do różnych rzeczy. I tu są takie, o, filtry, żeby były już tak w zapasie, w razie gdyby się zużył. No. Że przystępuję do dzieła. Nie wiem, czy dzisiaj wszystko zdążę zrobić. Może zdążę, a może na dni podzielę tę robotę. No i będzie fajnie po prostu. Będzie tak, jak powinno być. Tu będzie ładnie. Nie będzie widać jego zasilacza. Zasilacz będzie usunięty. Wiatraki tam będą też wymienione na właściwe, bo te wiatraki są z obudowy, która znajduje się w samym serwerze, a do obudowy takiej jak szafa powinny być bardziej właśnie właściwe wiatraki, takie jakie są przewidziane. To dokładnie takie. Będą bardziej efektywne, bardziej wydajne. No i po prostu będzie idealnie. Kompletnie idealnie. Tylko jeszcze muszę poczekać na tą, jak to się nazywa, taka szafka przedłużająca, rozgałęziająca. To będzie 6 takich po prostu gniazd w takim kwadracie lub prostokącie. Fajne to na pewno będzie. Jest w zamówieniu. I powoli przechodzimy właśnie do uzupełniania zasobów, takich jak właśnie, tak jak już mówiłem, w serwerze dyski twarde. Dyski twarde, bo jak nic więcej jak poza dyskami nie potrzebuję, bo jest wszystko tak jak trzeba. No, to dyski kupię do stacji NASA, dyski M4, te wszystkie rzeczy, które wymaga się zmienić po jakimś tam czasie pracy, nie? No. No i później będą właśnie akcesoria do roweru. Całe napędy, kilka napędów, żeby było tak już z brzegu pod ręką w razie potrzeby zmienienia.
No dobra, kochani, to przystępuję do dzieła. Mam taki mały poślizg czasu, ale może jakoś tam w miarę możliwości zdążę to zrobić tak w miarę sprawnie, żeby nie było za długo, to może tak dziś, jutro, pojutrze zobaczę, jak mi tam z czasem wyjdzie, jak tam się ułoży. No, to siemka, kochani, buziaczki, hej.